Genezą powstania spółdzielni socjalnej było przede wszystkim wypełnienie luki takiego brakującego ogniwa, jeśli chodzi o dywersyfikację usług realizowanych przez gminę. Dlatego też postanowiliśmy tego typu podmiot powołać. Z drugiej strony natomiast ideą powołania spółdzielni był pewnego rodzaju mechanizm, sposób mieszkańców na samych siebie, którzy również za pośrednictwem tego podmiotu mogą realizować swoje inicjatywy i swoje pomysły.
Nasza spółdzielnia powstała pierwszego maja. Była to inicjatywa Urzędu Gminy, pana wójta Krzysztofa Sobczaka oraz Stowarzyszenia Oświatowego i tutaj pani Agnieszki Maj-Kowalskiej. Celem naszej spółdzielni jest integracja, w zasadzie reintegracja zawodowa oraz społeczna osób zagrożonych wykluczeniem społecznym. Zatrudniamy w naszej spółdzielni osoby, które były zagrożone wieloletnim bezrobociem, osoby, które posiadają orzeczenia o niepełnosprawności. Dajemy im szansę rozwoju oraz uniknięcia tego wykluczenia. Zajmujemy się cateringiem, dostarczamy posiłki do świetlic środowiskowych, jak również w budynku, w którym się znajdujemy, realizujemy imprezy okolicznościowe. Tutaj na przykład chrzciny, przyjęcia typu urodziny oraz wesela. Na tą chwilę zatrudnionych mamy jedenaście osób, z czego siedem osób są to osoby, które były zagrożone wykluczeniem społecznym.
Staramy się też być wyrozumiałe dla osób, które były długotrwale bezrobotne i rozumiemy, że proces wracania na rynek pracy wymaga zarówno wysiłku ze strony pracownika, jak i pracodawcy, więc jest to bardzo, bardzo ważny podmiot, który sprawia, że osoby wykluczone społecznie mogą poczuć się ważne, mogą poczuć się potrzebne dla społeczeństwa i mogą robić dużo dobrego też. Mogą rozwijać swoje pasje, zainteresowania i to, co robią, sprawia, że po prostu czują się ważne i potrzebne.
Chcemy dalej rozwijać się w tej sferze, w której na tą chwilę jesteśmy, to znaczy kuchnia, tak? To jest nasz taki priorytet w zasadzie na tą chwilę, ale mimo wszystko chcemy dalej realizować się społecznie i docierać do, do ludzi, którzy chcą pracować, chcą tej pracy, ale z jakichś powodów nie mogą jej znaleźć. Będziemy też rozwijać się w sferze turystycznej. Posiadamy drugi budynek, budynek znajdujący się w miejscowości Brudnów, w pięknej scenerii Zalewu Domaniowskiego i tam też chciałybyśmy poszerzać swoją działalność właśnie w kierunku turystyki.